To jest niewiarygodne, że w Polsce ludzie pracowali nad dokumentem ściśle tajnym, oferowali różnego rodzaju usługi. Mówię o na przykład wyczyszczeniu danych w tworzących, w tworzących się dokumentach, za usunięcie danych i pozytywną opinię. Słyszałem o stawkach wynoszących dwieście tysięcy złotych nawet.
Ale, ale kto komu proponował?
No, słyszałem takie, takie, takie opinie, takie zdania, że członkowie komisji weryfikacyjnej mogli proponować takie, takie usługi oficerom W S I. No to jest rzecz po prostu już niedopuszczalna zupełnie. Ja powtórzę, jeżeli...
Ale ma pan, przepraszam, nie no, bo, bo to jest bardzo poważny zarzut. E, ma pan kogoś, kto jest w stanie przed sądem to, to potwierdzić?
Panie redaktorze, no zgłosiło się mnóstwo oficerów, którzy są objęci tajemnicą państwową. Ja wiem, że im jest bardzo trudno rozmawiać nawet ze mną w tych sprawach, no bo premier, prezydent ani resortowy minister ich nie zwolnił, ale wiem, że ich wiedza w niektórych sprawach będzie naprawdę druzgocząca dla pana Antoniego Macierewicza.
A składał pan doniesienie do prokuratury w tej kwestii?
Wie pan, to były poszlaki, nie miałem danych, nie miałem nazwisk, więc zupełnie, zupełnie nie byłem upoważniony do tego.
A teraz już pan zna nazwiska?
Jeszcze nie.
To może trzeba się wstrzymać z takimi informacjami, bo teraz nasi słuchacze dowiadują się, że można było kupić wymazanie swojego nazwiska z raportu, a pan nawet nie wie, czy ktoś to proponował.
Panie redaktorze, po to właśnie jest potrzebna komisja śledcza. Jeżeli ona powstanie, takich rzeczy będzie dużo więcej. To, że zachowanie pana Antoniego Macierewicza na spotkaniach szefów służb natowskich no, zakrawało na, no ja nie wiem, no nie chciałbym używać bardzo mocnego słowa, ale zakładało na, za, na działalność no przynajmniej szkodzącą państwu polskiemu. No to też jest fakt, który osoby, które mają dostęp do informacji ściśle tajne, znają. I to, że dopiero teraz po siedmiu latach, dziwne. Natomiast czas najwyższy zrobić z tym porządek.